Serwuje Darek. Pięknie Darek pociągnął gościa. Oj, nie miał pomysłu na akcję tą, ale dalej jest w grze. Musi zaatakować i przejść do ataku i do kontrofensywy. Grają troszkę asekuracyjnie. O, pięknie Tomas, ale Darek jest szybki. I jeszcze zdąży. Piękna akcja Darek, brawo Darek! I siadł sobie od razu do krzesełku, brawo, no piękna akcja. To cieszy, taka akcja naprawdę musi cieszyć.